A ty pamiętasz swoje myśli, bo z tamtego meczu, bo jest Stambuł, jest finał Ligi Mistrzów, jest Międzynarodowe Towarzystwo, a na samym końcu w bramce stoi Jurek i myśli sobie pewnie po polsku w tej serii rzutów karnych. Chyba że to były myśli po angielsku.
Wiesz co, jakie miałem myśli? Takie miałem myśli, że wiedziałem, że muszę ich po prostu wybić z automatyzmu, z tego, co każdy przychodzi. Patrzę, bramkarz zaraz się położy, to mu strzelę w prawo. Patrzę, bramkarz zaraz się położy, to mu strzelę w lewo. Więc ja musiałem wybić ich z tego ich komfortu, z tej strefy komfortu i założyć swoją strefę komfortu, w której się bardzo dobrze czułem. A że bramkarz tak naprawdę przy rzucie karnych nie ma jakichś specjalnych oczekiwań. Obronisz, jesteś bohaterem, nie obronisz, no to wiadomo, musiał strzelić. Więc no, zaimplementowałem taką swoją grę, która na końcu przyniosła ten sławny Dudek dance, która absolutnie nie była żadnym Dudek dance'em, bo nawet później po finale strasznie się wkurzałem, jak ludzie nazywali to Dudek dance. Teraz już mi przeszło i nawet się cieszę czasami. Natomiast to rzeczywiście to nie ma co się przejmować, jest tu i teraz. Ja wiedziałem, że ja jestem, jest strzelec i ten sędzia jeszcze, który mógłby mnie cofnąć. Miałem taką jedną interwencję z Pirlo, że wychodzę jakby, wiesz, metr za bramkę, a Pirlo stanął przed piłką, więc ja już byłem metr za bramką, on się nie dałem położyć. Potem on zrobił krok do przodu, więc ja też zrobiłem krok do przodu i on znowu stanął przed piłką. To wszystko było oczywiście na dużych obrotach, jakiś zwód ciałem i on już musiał kopnąć tą piłkę, a że siła była tego już taka, jaka była, miałem okazję to odbić i tak sobie pomyślałem, mówię, że jestem kurde z 1,5 metra przed linią co najmniej. I mówię, jak ja się popatrzę na sędziego, który kątem oka go widziałem i on mnie zobaczy, to od razu pomyśli, oj, coś jest nie tak, więc mówię
On pomyśli, że ty wiesz, że on wie.
i powie, że powtórzmy ten rzut karny. I od razu się obróciłem, w ogóle na niego nie patrzyłem i w takim, wiesz, taką niesamowitą pewność siebie wtedy miałem, że mówię, kurde, to jest ten. I oczywiście zakwalifikował go jako dobra interwencja. Ale później już nie było właśnie dyskusji z bramkarzem, bo ja z każdym jednym po kolei gdzieś tam jakieś dwa słowa wymieniłem. Zobaczyłem na jego wzrok, jakaś taka akcja była i widziałem, że tam dużo niepewności było, że te moje zachowanie w bramce dużo niepewności wprowadziło tutaj.
A co takiego najbardziej złośliwego powiedziałeś wtedy?
Słuchaj, ja się koncentrowałem na tym, żeby, wiesz, żeby robić swoją robotę, więc jak podchodziłem tam do Johna Thomason przecież, który grał ze mną w Feyenoordzie tyle lat i wiedziałem, że będzie 1000 razy strzelał te rzuty karne, że on po prostu strzela na taki, no muszę powiedzieć te słowo, na takiej wkurwie, tak, na takim mega po prostu, na takiej mega złości. I wiedziałem, że on też tak będzie strzelał, że nie będzie szukał, wiesz, technicznego rozwiązania.
I dałem mu się nabrać, mimo tego, że dobrze wiedziałem, że kurde będzie strzelał, ale wiesz, to był taki magiczny wieczór, że tutaj nie ma oczywistości, tu musisz coś ekstra dać siebie, tu musisz coś po prostu, wiesz, wykorzystać tą podświadomość jeszcze bardziej, tą intuicję, zaufać tej intuicji swojej. I ja tak podchodziłem, mówię, będziesz strzelał tak jak zawsze i rzucam mu tą piłkę i już się obracałem nawet, nie chciałem słyszeć gdzie, tylko go zostawiałem już z tym pytaniem. To zawsze jest tak jak zawsze, to znaczy gdzie, w lewo czy w prawo? I to niech on sobie już tam rozwiązuje. Jak zaczyna myśleć, to znaczy, że już jakieś tam ziarno niepewności zostało zasiane. Ale tak jak powiedziałem, no dzisiaj możemy o tym mówić w samych superlatywach. W tamtym momencie było to bardzo, bardzo serio i wiadomo, że wszyscy chcieliśmy wygrać. Ja nawet po meczu nie spodziewałem się, że to będzie po prostu taka wielka feta, że wiesz, tam milion ludzi w Liverpoolu na nas czeka. Ja wróciłem do Polski, komunia mojego syna i zaraz musiałem wracać na mecze reprezentacji. Bardzo ważny mecz reprezentacji Polski, Azerbejdżan na wyjeździe, więc tu się trzeba było skupić na tym mocnym, ale fakt jest taki, że ten finał rzeczywiście był finałem szczególnym, 50. finał Ligi Mistrzów.
Jak się czyta wywiady z Himalaistami, to oni często opowiadają, że ten mityczny moment, o którym śnili, wejścia na szczyt, na ośmiotysięcznik, kończy się tym, że pierwsza myśl to jest: ja muszę stąd uciekać. Zero radości z tego, że się tam jest, tylko myśl o tym, że trzeba zwiewać na dół, bo się robi gorąco. A po zwycięstwie w Lidze Mistrzów, czyli osiągnięciu tego szczytu, o którym się myśli, jakie myśli przychodzą, że kurczę, już drugi raz, pierwszy raz nie wygram Ligi Mistrzów, czy jednak jest tylko i wyłącznie czas na radość?
No jest czas na radość oczywiście, ale w podświadomości masz to, że za parę dni będziesz musiał wrócić do rzeczywistości i będziesz rozliczany z tego znowu, żeby wygrywać mecze, żeby znowu być tym najlepszym.
Polecieć do Baku na mecz z Azerbejdżanem.
Na przykład i to gatunkowo było dla mnie bardzo trudne, bo wiesz, wygrywasz, a tu masz ciężki mecz, musisz wygrać. Nie daj Boże, coś ci się przytrafi, boisko jakieś krzywe, piłka skacze na 2 metry do góry. Musisz zachować pełną, pełną czujność i to jest bardzo trudne w roli bramkarza. To jest jak saper, po prostu popełniasz błąd i jest gol i ci nikt nie pomoże i musisz z tym żyć. Czy grasz z Azerbejdżanem, czy z trzecią ligą, czy z Milanem w finale, zawsze musi być to samo nastawienie, zawsze musi być jakby ta sama koncentracja. I oczywiście daję sobie nowe cele, no nie? Ja nie wiem, co się stało. Po finale złapałem kontuzję i złamałem rękę.
Prawą rękę złamałem. I to też chyba był jakiś znak, że ja mówię, kurde, chyba zasługuję na odpoczynek, że po tym wszystkich jakby emocjach chyba ktoś tam zdecydował, że sobie musisz odpocząć. Rzeczywiście wylądowałem 4 miesiące na aucie i to był taki potrzebny, taki powiedzmy odpoczynek. Mogłem przygotować się pod innym aspektem, odpocząć psychicznie. Natomiast no, w piłce nożnej czy w ogóle w sporcie zawsze jest sukces, potem jest chwila na radość, a potem znowu powrót do życia normalnego i ciężka praca i kto ile ma wytrwałości, kto ile ma jakby, wiesz, mobilizacji, żeby znowu się wspiąć na te najwyższe cele.